No to siemanko, ja jestem atannajapanna, a to znowu jest recenzja książki, bo ja nic innego póki co nie recenzuję i pewnie długo nie będę. Jednak jeżeli oglądacie te filmy moje w sensie, to wiecie, że te dwie poprzednie recenzje były całkiem pozytywne, natomiast ta recenzja pozytywna nie będzie. Jakiś czas temu wpadła mi w ręce książka Szklane gejsze autorstwa Susanna Quinn. Serio mi wpadła, ponieważ dała mi ją moja mama, która ma taki zwyczaj, że jak tylko widzi coś na przykład w kiosku, na dworcu, gdziekolwiek jest, co jest związane w jakiś sposób z Japonią, to ona musi to kupić, bo wie, że przecież jej córka zafascynowana jest Japonią, więc kupuje wszystko i potem mi to daje. I ogólnie ja się z tego cieszę, bo ja lubię takie rzeczy związane z Japonią, ale ta książka naprawdę jest daleka od spełnienia jakichkolwiek moich minimalnych wymagań nawet, jeżeli chodzi o cokolwiek. Nie tylko tytuł, ale już i okładka nam sugeruje, z czym będziemy mieli do czynienia, <laughs> z gejszami. Jeżeli chodzi o wydanie, no to jest to standardowe wydanie. Nie ma tutaj ani obwoluty, nawet nie ma tutaj skrzydełek. Książka jest wykonana tak naprawdę przyzwoicie. Papier też jest spoko, nie zauważyłam większych żadnych tam jakichś literówek. Jeżeli chodzi o wykonanie, to jest całkiem okej. Jeżeli chodzi o tył tej książki, no to oczywiście oprócz standardowego opisu mamy też krótką notatkę o samej autorce i możemy z niej się dowiedzieć, że pracowała ona jako dziennikarka, autor widmo, grafik, hostessa, tancerka w klubie i masażystka. No i że mieszka w Brighton z partnerem, maleńką córeczką i licznymi stadami mew. Całkiem poetycko by powiedzieli, hmm? Tak romantycznie całkiem. Zaskakujący tutaj jest taki fakt, może nie zaskakujący, ale taka zapala nam się troszeczkę lampka, nie ma żadnej wzmianki o Japonii. Chciałam zaznaczyć, że ja do książek, filmów, czegokolwiek, co jest związane z Japonią i jest robione przez obcokrajowców, podchodzę bardzo nieufnie, z takim dystansem, zawsze z taką rezerwą. No i tutaj nie bardzo pomaga fakt, że nie mamy żadnej wzmianki o tym, no, że ona coś z tą Japonią miała do czynienia. No i niestety nie będzie wcale kolorowo. Przejdźmy może do najbardziej wartościowej części tej książki, czyli fabuły. Książka od samego początku po prostu kipi ignorancją. Główną bohaterką jest Stephanie, dwudziestoczteroletnia Brytyjka from London, która przyjeżdża do Japonii skuszona przez swoją przyjaciółkę, która pracuje tutaj jako hostessa, że Stephanie również może tu pracować jako hostessa i nachapać się hajsu. Ale mam wrażenie, że dziewczyna jest po prostu kretynką. Słuchajcie, przywozi ze sobą pięćdziesiąt tysięcy jenów i jest zdziwiona, że musi tyle zapłacić za kaucję, że nawet naprawdę nie starcza jej tych pieniędzy na, na opłacenie pokoju. pięćdziesiąt tysięcy jenów to na chwilę obecną jest jakieś tysiąc siedemset złotych.
W funtach jest to trzysta trzysta pięćdziesiąt funtów, coś koło tego. Ona przyjeżdża do najdroższego miasta w świecie, bodaj, tak mi się wydaje, <laughs> na pewno nie najtańszego. I jak to ona tyle ma zapłacić za mieszkanie? Słuchajcie, ja w Białymstoku płacę tysiąc pięćset złotych miesięcznie. Ona by nawet w Londynie nie wynajęła pokoju za tyle, a co dopiero w Tokio. No ale nieważne, dobra, może po prostu pomyliła się, nie policzyła, była słaba z matmy. Ale dowiadujemy się, że tak naprawdę z tą przyjaciółką to jej się urwał kontakt kilka miesięcy przed przyjazdem jej tutaj, więc ona nie wie nawet, ona się z nią nie spotkała. Tak naprawdę dostała od niej adres, gdzie ma mieszkać, ale nic ponadto. Nie zapytała się jej, nie poradziła się jej w żadnej sprawie, jakie ma ciuchy ze sobą zabrać, jak powinna się zachowywać. O Japonii też ona nie wie nic. Rozumiecie w ogóle absurd tej sytuacji? Przyjeżdża na drugi koniec globu, będzie pracowała jako hostessa i będzie pracowała w tak zwanej szarej strefie, ponieważ hostessy, te młode dziewczyny, nie mają pozwoleń na pracę w branży rozrywkowej. Na to trzeba mieć specjalne, oddzielne pozwolenie. One tego nie mają, więc jeżeli do takiego klubu wpada na przykład policja, no to może je zgarnąć, nie? No i to jest praca niebezpieczna, a ona nie wie o tym tak naprawdę nic. W swoich zachowaniach jest po prostu totalnie irracjonalna. Ufa przypadkowo napotkanym ludziom i głównie ufa mężczyznom. No niestety, żyjemy w takim świecie, gdzie jak kobieta bezgranicznie ufa obcym mężczyznom, no to może spotkać ją krzywda. No i naprawdę nieraz w tej książce tak się dzieje. Natomiast jeżeli ktoś chce jej naprawdę pomóc, nie ma w tym żadnego ryzyka w tej pomocy, która druga osoba jej niesie. Ona tym osobom nie ufa, jest do nich bardzo wrogo nastawiona i bardzo niemiła. I to naprawdę się po prostu przeplata. Raz ufa, raz nie ufa i nie tylko... No i po prostu nie ufa tym osobom, którym powinna zaufać. A w ogóle już szczytem szczytów absurdów było na przykład to, kiedy ona w jakiś sposób, bo ona była cały czas bez pieniędzy, prawda? W jakiś sposób zdobyła wreszcie e, dziesięć tysięcy jenów, czyli to jest jakieś trzysta trzysta pięćdziesiąt złotych i zamiast pójść i zrobić za to naprawdę porządne zakupy, żeby w ogóle miała co jeść, to ona, słuchajcie, stwierdza, że idę na ciacho i cappuccino do kawiarni i wydaje tak o tysiąc jenów. Naprawdę czytając tę książkę miałam wrażenie, że główna bohaterka ma schizofrenię. Jednocześnie przeplatają nam się tutaj dwa wątki. Jednym właśnie jest już wspomniana Stephanie, natomiast drugi wątek dotyczy dziennikarza George'a. Przeprowadza on wywiad z mamą San, która jest właścicielką jednego z lokali właśnie z takimi hostessami. Trzeba zaznaczyć, że ten George, oczywiście to jest Amerykanin, on mieszka już w Japonii około pięciu lat, wydał przewodnik po Tokio. No i sugerowałoby nam to, że człowiek, który wydaje książkę, którą inne osoby czytając yy, Mają zrozumieć ten świat, do którego wkraczają, to co zwiedzają. On po prostu jest skończonym kretynem, imbecylem, ignorantem. W ogóle jakby czytając tę książkę ma się wrażenie, że on w ogóle nie umie się zachować w Japonii. On jest zdziwiony w ogóle, że wchodzą do czegoś domu, musi zdjąć buty. Jest tym faktem w ogóle oburzony i widać, jak on jest zniesmaczony, że on musi zdjąć te buty. Przecież jak to w ogóle, przecież my Amerykanie, to my tych butów nie zdejmujemy. A te dziwne Japońce to kurde jednak zdejmują. No, rozumiecie, o co chodzi. Jest w ogóle arogancki w stosunku do, do mamy San, która stosuje typowo japońskie zachowania. Po prostu jak ktoś czyta tę książkę i zna chociaż trochę kultury Japonii, chociaż trochę się nią interesuje, no to widzi, że to są typowe zachowania po prostu Japończyków. On ich w ogóle nie rozumie, w ogóle ich nie czyta, w ogóle. Nic, po prostu takie jedno wielkie w ogóle, takie wytłuszczone, takie. Jeżeli jeszcze chodzi o zrozumienie ogólnie kultury Japończyków. Książka przedstawia ich w bardzo złym świetle, w ogóle wyolbrzymia ich cechy, pokazuje ich jako bezduszne bestie, w ogóle jak roboty zaprogramowane. No, aż sama się śmieję teraz, bo to tak dobrze, dobrze, to właśnie jest trafne określenie tej, to jak ona przedstawia tych Japończyków. Może gdybym nie interesowała się kulturą Japonii, tę książkę wtedy czytałoby mi się po prostu łatwiej, bo bym na to nie zwracała uwagi. Ale jeżeli człowiek jest świadomy tego, co tam się w tej książce dzieje, to naprawdę aż krew marznie w tych żyłach. Bo co ja mam pomyśleć, że jak czyta jakaś osoba, która tej kultury w ogóle nie zna, to jest dla niej, no, no bądź co bądź, to jest egzotyczny jednak kraj. I jaki ona wtedy ma obraz? Co ta osoba wtedy widzi? Rozumiem, że to dotyczy pewnej strefy, która no, na pewno nie jest brutalna, nieważne w jakim kraju by miała, byśmy się do niej odnieśli. No ale mimo wszystko na chwilę jeszcze cofnę się do fabuły. Nie jest ogólnie ona najgorsza. Książkę czytałam dość szybko, chociaż z jednej strony po prostu chciałam ją przeczytać, żeby móc już wylać swoją frustrację, przeczytać ją i o niej zapomnieć, ale z drugiej strony to była dość, fabuła była naprawdę wartka. To się czytało tak hops, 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 strona za stroną i nawet na końcu mamy dwa duże plot twisty. Jednego się spodziewałam, drugi naprawdę mnie zaskoczył. Po przeczytaniu tej książki zrobiłam lekki research, no i okazało się, że autorka była w Japonii, miała z tym krajem do czynienia i pracowała właśnie jako hostessa w klubie. Zakładam więc, że wiele opisów wynikają z jej własnych doświadczeń czy z doświadczeń jej koleżanek, które również pracowały w tych klubach. No natomiast przedstawianie tego jako ogólnego obrazu Japończyków jest dość krzywdzące i nawet jeżeli to są jej własne odczucia, to nie powinna tego przelewać, tego mikroświata na cały świat, ponieważ no taka przeciętna Grażyna, która czyta taką książkę, no to ma jakiś obraz potem, tak? To co już wcześniej mówiłam. No i tak się po prostu nie robi. Uhu! Myślicie może, że jestem oburzona, ponieważ o, jak to ktoś obraża moją ukochaną Japonię, nie no, napyrkę go.
Nie, ja jestem świadoma wad Japończyków oraz e, niechlubnej historii tego kraju, jak i również wielu innych rzeczy, którym Japonia nie może się szczycić. No natomiast tutaj jest przesada, bardzo duża przesada, czego znieść nie możemy i nie będziemy. Podsumowując, czy ta książka mogłaby być dobra? Nie. Mogłaby być co najwyżej średnia. Jednak w takiej postaci przekłamuje rzeczywistość, pokazuje obraz nieprawdziwy i nie polecam jej. Te pieniądze można wydać dużo lepiej. Cześć!